Cześć! Dzisiaj zobaczymy, co tam jeszcze przywiozłem z Japonii, z wycieczki. A będą to takie drobne rzeczy, w związku z czym mam taką siatkę, z której będziemy wszystko wyciągać. To zobaczycie, to są różności. I żeby może nie przedłużać, bo to w sumie właściwie wszystko, co zebrałem z takich drobnych rzeczy. I na początku ciekawostka, coś takiego. To jest oryginalne opakowanie. Tak to wygląda. A jest to yy, ciekawostka, w związku, no to kosztowało ponad dwadzieścia złotych, ale jest to kabelek, który jest do Super Nintendo. To jest końcówka do zasilania Super Nintendo, ale jest tutaj przetwornica, która podnosi napięcie z U S B, czyli z pięciu voltów bodajże chyba dziewięć czy osiem ma Super Nintendo i to się mieści wszystko w tym kabelku, więc można go sobie podłączyć normalnie do, do zasilacza od telefonu i sobie zasilić swoje Super Nintendo, albo właściwie i Super Famicoma albo Famicoma, czyli, czyli N E S-a albo S N E S-a. Więc taką ciekawostkę się skusiłem. Co mamy tutaj? Tu mamy kabel do S N E S-a. S N E S-a i nie wiem, czy GameCube jeszcze miał takie wejście, chyba tylko S N E S. Trochę za mało tego kupiłem, bo w zasadzie one bywały po sto jenów, a mam już dwa S N E S-y, które są bez kabli, bo tak z Zen Marketu zakupy najczęściej kupując luzem nie ma kabli, więc troszkę mało, no ale tak wyszło. O, tu jest niezła ciekawostka, z której bardzo się cieszę. Też osiemset, osiemset jenów, czyli jakieś dwadzieścia złotych. Praktycznie tyle co ten kabel, który jest tak naprawdę tylko ciekawostką. A jest to mianowicie oryginalna od Nintendo przejściówka, która służy do podłączenia padów z GameCube'a do Wii U. Tutaj macie napis Wii U na tym, że jest. Jakieś dwadzieścia dwadzieścia dwa złote mnie to kosztowało. Dość deficytowy produkt z tego, co kojarzę. Mamy tutaj dwa gniazd, dwie wtyczki U S B. Nie wiem dokładnie, jak by to miało działać. Obie są męskie, więc możliwe, że trzeba obie podłączyć albo tylko jedną. Zobaczymy.
Co mamy dalej? Tam jeszcze jakiś kabel. No tutaj mamy kabel bodajże do Wii, Wii U chyba, jeżeli nie mamy podłączenia z H D M I. I może jeszcze GameCube miał to gniazdko, no ale to na pewno, na pewno wiem, że to jest do Wii. Też sobie wziąłem, no za mało do S N E S-a, ale dobre i to. Kupiłem też, pewnie kosztował ten kabel swoją drogą sto jenów, dwa złote. Kupiłem też oryginalny sensor bar, czyli w zasadzie to, co tak naprawdę macie tutaj jedną czy dwie diody na podczerwień i ewentualnie tutaj filtr, który powoduje, że w ogóle ich nie widać, ale jak sobie chcecie to sprawdzić, macie to podłączone, wystarczy, że skierujecie na to kamerkę telefonu i będziecie mogli zobaczyć, że faktycznie świeci się. Znaczy, że działa. Właściwie każdą, każdą, każdy, każdy moduł podczerwieni możecie w ten sposób sprawdzić. Co tutaj jeszcze? A to chyba słuchawki z samolotu. Tutaj też słuchawki z samolotu. Co my jeszcze mamy? Tutaj, a nawet nie, Alufi. No tak, tak dziwne takie ten. Czyli taka plastikowa, breloczkowa wkładka. Tutaj mamy za sto jenów taki zestaw. Zaraz zobaczycie. Przypinek. Nie mam pojęcia, z czego one są. Tak to wygląda. Takie pikselowe. Tutaj jeszcze z tej strony jakieś. Jeżeli ktoś się orientuje, to mówcie. A cóż one mają? Goe. Tak się tutaj to firmuje. I mają też taką zatyczkę do Jacka. Czyli można je wetknąć sobie do Jacka albo normalnie przypiąć do telefonu jak takie właśnie przypinki. Takie pikselowe, nie wiem, z sześć ich chyba jest. Więc mamy to i to. Tutaj jeszcze jakieś kartridże. To może zobaczymy, jakie kartridże udało mi się dopaść. Także mamy. Mhm. Mamy Pokémon Pinball.
I to kosztowało pięćset jenów. Brakuje klapki na baterię, niestety, ale wydaje mi się, że Pokémon Pinball jest dość drogi na Game Boya. A tutaj mamy właśnie taki dziwny cartridge, bo jest z wibracją i do tego jest ta bateria potrzebna, żeby w tym pinballu można było poczuć wibrację. Cartridge jest w całkiem fajnym stanie, oryginalny, tylko że brakuje mu właśnie tej klapki. No ale myślę, że za piętnaście złotych to nie jest zły deal. Tutaj rzeczy, które chyba były po sto jenów. Tu mamy bodajże Mario Brosa, czyli naszego tam Mariana dwójkę. Taki cartridge, trochę zżółknięty, no ale nadal to było sto jenów z śmieci wybrany. Tutaj mamy, znaczy oczywiście w Book Offie, z kubła z rzeczami, których się Book Off pozbywa. Tu mamy Tetrisa klasycznego, czyli chyba to jest nawet ta gra, którą dodawali do Game Boya. Nawet ma tutaj zaznaczone, że można sobie pograć po kablu Linka. Made in Japan, czyli pierwszy Tetris. Tutaj mamy Golf bez Mariana. Tutaj przynajmniej cartridge całkiem ładnie wygląda i okładka jest też taka całkiem spoko. Więc na Game Boya Golf. I doktor Mario, też klasyk. Czyli taki Tetris z trochę innym systemem łączenia kolorkami. Bardziej jak te kryształki, żeby połączyć um, z symbolami, a tutaj akurat no, kolorami, czy tam tymi e, wariacjami odcieni, e, co, co powoduje wykasowanie jakichś tam obszarów i reszta wtedy rzeczy spada trochę niżej. Więc to było na Game Boya. Jeszcze tam będą jakieś kartridże, ale to spokojnie. Tutaj tego nie będziemy odpakowywać, ale to jest bateria do... O, tu jest świetnie. Do Game Boy Pocketa. Czyli mamy zasilacz, w który wpinamy, no może to wyciągnę, bo jeszcze do tej pory tego nie rozpakowywałem. Nie chciałem, żeby mi się to rozsypało. Prawdopodobnie bateryjki, czy tam te ogniwa już są uśmiercone, ale to nie musi być koniecznie problem, bo możemy je prawdopodobnie wymienić na zwykłe kadmowo, no już teraz może nie niklowe, ale nawet kadmowo-wodorkowe, myślę, że bez problemu.
One raczej będą działały wymiennie, ładowarka też spokojnie da radę. I mamy teraz coś takiego. Tutaj, tak, tutaj podłączamy. I tak, to jest ładowarka. Oczywiście na japońskie napięcie i jest na sto woltów, czyli nie uda nam się tego podpiąć bez przejściówki. No ale trudno, to i tak jest tylko taki gadżet. Tu mamy tą dodatkową baterię z klipsem podpisaną Nintendo. Widać? Widać Game Boy Pocket. O, niklowo-kadmowe, czyli dwa ogniwa niklowo-kadmowe tutaj są normalnie wstawione. Nie ma śrubek, więc będą jakieś dziwne zatrzaski. Trudno. I teraz tak, wkładaliśmy sobie tą ładowarkę. Tu mamy kabelek do tego, który później podpinamy do Game Boya. Wpinaliśmy tutaj, no i się to ładowało. Potem wyciągaliśmy ciach i mogliśmy sobie na, podłączyć z tego Game Boya. Pocket. Nie wiem, czy do innych Game Boy też to pasowało. No nic, w każdym razie fajny bajer i kosztowało mnie to tylko czternaście złotych. czternaście złotych. Co mamy dalej? A, jeszcze jakieś kartridże. Jeszcze za te sto jenów mamy coś. Mamy Kirby'ego i to chyba jest pinball. Tam paintball. Pinball, paintball. Tu mamy Kirby'ego, też w całkiem dobrym stanie. Cartridge. Tutaj mamy coś na Game Boy Colora. Też wziąłem, żeby było tak różnorodnie, nie mam nic na Game Boya Colora, więc warto byłoby mieć. I obawiam się, że to jest... Co to jest? Yy, karcianka Yu-Gi-Oh! Tak mi się dziwnie wydaje. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam. Chyba Yu-Gi-Oh! Więc tutaj mamy coś na Colora. Do testów, w razie czego. Co mamy dalej? Hmm. Za kurczę, dwieście jenów. Nie sprawdziłem wcześniej, no ale niestety. Myślałem, że być może to jest moduł pamięci do Nintendo sześćdziesiąt cztery, ale to jest niestety tylko Terminator, który jest tam oryginalnie, bo bez tego by nie działało, a tutaj w sumie są tylko rezystorki. I, i musi tam być coś wetknięte w ten port rozszerzenia Nintendo sześćdziesiąt cztery, więc jest ten Terminator tam wciśnięty i jak wymieniamy na tą dodatkową pamięć, to ta pamięć, jeżeli jest oryginalna, to ma tutaj taki czerwony kawał plastiku i od razu widać, że jest z pamięcią, nawet przez te takie żeberka w tej zaślepce. Będzie widać, że jest, no dobrze się trzeba przyjrzeć czasami, ale można zobaczyć. A to jest niestety tylko ten, ta, ta, ta zaślepka. Więc trudno, no ale pięć złotych To nie są, nie jest tragedia. Tu mamy słuchawki J V C, które sobie wygrzebałem też z koszyka na testy. Zobaczymy, czy to w ogóle się do czegoś nadaje. Też chyba sto jenów, możliwe, że kosztowało. Za sto jenów mamy rysik do, do, do D S-a albo do D S-a Lite'a. Możliwe, że do D S-a Lite'a. Nie jestem pewny. Zobaczymy. Wydaje mi się, że do Lite'a. I ciekawostkę, nie wiem, czy to jest, pewnie nie jest to nic drogiego, aczkolwiek raczej jest dość rzadkie. No bo po co było to kupować, skoro Xbox trzysta sześćdziesiąt miał dysk wbudowany, a to jest karta pamięci. To jest karta pamięci do Xboxa trzysta sześćdziesiąt i ona ma oszałamiające sześćdziesiąt cztery megabajty. Także sześćdziesiąt cztery mega w tamtych czasach to kurczę było w pip, w pip, pip pamięci. Więc wziąłem sobie, mam Xboxa. Mamy tutaj teraz coś z Book Offa zaklejone. Zobaczymy, co ja tutaj wygrzebałem. Tarę. I mamy tak. Hmm. Jakieś szajstwo chyba. Nie wiem, co to jest. pięć złotych. Ale na Advance'a Game Boya, bo jest mi to potrzebne do przetestowania mikro Game Boy, Game Boy Micro. Więc chciałem sobie coś znaleźć na testy. Bo niestety do mikro pasują tylko z Game Boy Advance'a gierki. Więc tu mamy coś takiego. Aha. I od Kemco oryginalne takie ciekawe karty pamięci do PlayStation dwa. Tutaj normalnie mają podpisane, że są z P S dwa. Nikt się nie kryje, że to jakieś P S nie wiadomo co. Normalnie, kurczę, po bożemu napisane P S dwa oryginalną czcionką, znaczek PlayStation, więc to jest na pewno sto procent na licencji. Kemco sobie zrobiło w takich dwóch kolorach, znalazłem gdzieś przypadkiem w jednym bookofie. Yy, różnica jest też na przykład taka, no to, to ciekawe, że mamy cztery śrubki na każdej, normalnie są dwie i część jest wsuwana, a tutaj są cztery. Mamy ten klips, który nie wiem w sumie co on robi. Chyba nic. Chyba to jest po prostu Chyba tak po prostu ma być, żeby łatwo się to chwyciło. Przyklejony albo w, wkliknięty. Więc pomyślałem, że kurczę spoko, takie ciekawostki. Myślę, że bardzo rzadkie. Jeszcze są te od Fuji. Chyba Fuji robiło takie właśnie meta- w kolorach metalicznych, dość fajnych. Chyba możliwe, że jedną taką gdzieś kupiłem albo gdzieś miałem w zakupach z Zen Marketu przypadkiem. A to jest inna odmiana, ale też oficjalnie robione. Myślę, że po roz-, rozebraniu nie będzie nawet bloba w środku, no ale to zobaczymy. Więc to jest to. Hmm. No ciekawy jestem, co to jest za giera, bo szczerze powiedziawszy wziąłem tylko dlatego, że była za dwieście jenów, a chciałem coś mieć na testy. Co mamy jeszcze? O, mamy jeszcze coś takiego, co kupiłem e, oczywiście później. Jeszcze na Game Boya Colora mamy e, Hamataro albo coś po prostu z chomikami. Możliwe też są po prostu chomiki. pięć złotych w takim fajnym, przezroczystym kartridżu. Oryginał widać, że z bateryjką, z normalnymi chipami, nie z blobem, w ładnym stanie, z bateryjką na Game Boya Colora. Więc będziemy mieli dwa warianty na Colora, czarny i przezroczysty. I mamy jeszcze coś takiego za dwa pięćdziesiąt. I to jest na zwykłego Game Boya, ale kartridż jest biały od Bandai. Nie mam pojęcia, co to jest za gra, ale czekajcie. No, myślałem, że dość podobna szata graficzna do tego, ale to chyba jest jednak coś innego. To nie jest to samo. No i w sumie to, co wziąłem, ponieważ tak jak mówię, szukałem czegoś do testów na Game Boya Advance'a. No i wziąłem ten cartridge, tak żeby był już cokolwiek, ale później znalazłem za pięćset jenów Mariana w wydaniu N E S Collection, czyli taki widzicie czerwono-biały cartridge. To znaczy, że on był z tych zestawów w takich dziwnych pudełeczkach, które były konwersjami z, z N E S-a, czyli z Pegasusa naszego, czy tam, czy tam, czy tam, czy tam naszego N E S-a, czy Famicoma. I szkoda, że nie ma w pudełku, bo one są dość drogie w tych wydaniach. Trudno znaleźć te pozostałe. Możliwe, że Marian jest taki jeden z popularniejszych, czyli ten pierwszy Mario, Super Mario Bros. I tak się udało właśnie za piętnaście złotych dopaść taki właśnie dość rzadki cartridge z konwersją na Game Boya Colora.
Czy my coś tu jeszcze mamy? A, mamy jeszcze to. Taki właśnie od Hori kontroler do trzy D S a, tego podstawowego, gdzie możemy sobie tutaj, o, tutaj mamy przyciski, shouldery przeciągnięte. Tutaj sobie go wsuwamy. Chyba zdaje się, że tutaj wkładamy, a potem wciskamy tutaj na gumki. No i mamy taki trochę lepszy uchwyt. W zasadzie on nic wielkiego nie robi, nic wielkiego nie ma. Jedyne co to oprócz tego plastiku, no to ma tutaj te przejściówki i tutaj gumka. I to jest tyle. I to by było wszystko. O, tutaj e, prawdziwe jedwabne e, chusty. W jakiejś totalnej wiosce, takiej trochę turystycznej, ale jednak wiosce, kupiliśmy w ostatnim momencie w koło Tokio. Byliśmy na wycieczce w koło góry Fuji i w jednej wiosce kupiliśmy coś takiego. A jedyny problem z nimi był taki, że miały jakąś skazę albo coś z kolorem. Tutaj jest wersja czarna, tu niebieska, to taka ciekawostka prawie na koniec. Miały jakąś skazę i po prostu były wyprzedawane. Kosztowało to chyba trzydzieści złotych, prawdziwa, normalnie jedwabna, aktualnie wyprodukowana chusta. A tutaj jeszcze z innej wioski, to jest właśnie z, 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 mm, gdzie to było? Cała dzielnica była w, mm, czekajcie, kurczę, co, co to było? W, w, w Narze. Tak, jak się nie mylę, to było w Narze. Cała dzielnica, gdzie zajmowali się barwieniem materiałów, w związku z czym mnóstwo technik powstało barwienia takich polegających na wyciąganiu kawałka materiału, owijaniu bardzo ciasno nicią i później mnóstwo tych supełków się robi, później się to barwi i wychodzą najróżniejsze wzory. Tutaj taki ręcznik shibori. O, jakby ktoś chciał sobie poszukać, to to się nazywa shibori, ta metoda barwienia. Strasznie dużo tego jest. Mamy też kimona pobarwione w ten sposób, takimi supełkami po prostu obwiązywane tysiące razy i później jest barwienie. Jak się rozwinie te nici, to wychodzi bardzo ciekawy wzór, a właściwie mnóstwo wzorów, bo jest tych metod mnóstwo. I tak na szybko w zasadzie, jak już pokazałem to, czego jeszcze nie pokazywałem, pokażę Wam, co już było pokazane, tak żeby było wszystko z tych, z tych gratów. To był właśnie wcześniej ten rozdzielacz na cztery, tak, na cztery kontrolery, ten multitap do PlayStation dwa, słuchawki do P S P oryginalnego pierwszego, te, które były prawdopodobnie dodawane w zestawie albo dokładnie ten sam model.
Do PlayStation dwa zdaje się analog Crystal. Do PlayStation jeden taki kontroler oryginalny, podpisany przez PlayStation. Była jeszcze myszka, jak ten kupowałem z, z puchatkiem, ale nie była oryginalna, więc nie, no nie, nie zdecydowałem się. Nie to, że niestety, tylko jakby umyślnie. Jakieś ile? trzysta jenów. siedem złotych oryginalny zasilacz z kablem do Vity. Oryginalny zasilacz z kablem do P S P. Za też siedem złotych. Tak, dobrze mówię? Tak, oryginalny z kablem do P S P. No ciekawe. Bo to jest oryginalny zasilacz z kablem do P S P, a jest trochę inny. No nieważne. To być może to jest z kablem do P S P, albo ten jest, nie, ten jest do P S P, a ten jest chyba do czegoś innego. Albo do późniejszych wariantów. Plus jest taki i do Vity, jeżeli chodzi o Vita i o P S P, że on jest uniwersalny na sto, na dwieście trzydzieści woltów, nie ma problemu. Odbiornik do pilota do Xboxa, chyba oryginalnego nawet. Tutaj mamy oczko i to jest oryginalny od Microsoftu, więc ciekawy taki gadżet, trochę jak ta karta pamięci. I oryginalny od Sony odbiornik na pilota podczerwieni do modeli PlayStation dwa, które nie miały już wbudowanego odbiornika podczerwieni, a te pierwsze modele zdaje się nie miały i trzeba było taką przejściówką je właśnie yy, wzbogacić. Także mam nadzieję, że yy, ciekawie tutaj cały ten zestaw wypadł. Yy, nazbierało się trochę tych różnych duperelek. Nie zbierałem tego aż tak strasznie dużo, jak widzicie, no właściwie to te Gameboyowe rzeczy to tylko dlatego, że naprawdę były po sto jenów. Więc brałem wszystkie jak leci, które były w tych cenach. Na Advance'a to jest super zakup, kurczę, świetna sprawa za dosłownie piętnaście złotych, tak dobrze mówię? trzynaście, piętnaście. Ten cartridge jeszcze nie sprawdzałem, czy działa. Zasilacze zawsze się przydadzą. Ten kurczę <laughs> ciekawy kabel z przetwornicą do S N E S-a. Nie mam pojęcia, jak to jest stare, ale no może nie jest takie najstarsze, ale ciekawe, że jeszcze takie gadżety robią. Oczywiście nie jest to oryginalne od Nintendo, no ale Wygląda dość sensownie. No i tyle. W następnym odcinku zobaczymy, co tam jeszcze zostało z gier i to by było chyba podsumowanie już, jeżeli chodzi o wszystkie rzeczy growe. Później jeszcze ewentualnie takie podróżnicze gadżety gdzieś tam z Comic-Conu, bo byliśmy na Comic-Conie, jakimś cudem się <laughs> to tak zdarzyło totalnie z czapy i przez przypadek w Osace. No i w paru innych miejscach ciekawych, takich około growych i około anime, więc jakoś kiedyś myślę, że skleję ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że nowy dźwięk lepiej się ogląda i nie trzeba już stawać na głowie, żeby coś pogłaśniać. Trochę to zajęło, szkoda, no ale cóż, trudno. Coś, coś się zawsze zmienia, nie zawsze to jest od razu. Zobaczymy, co tam będzie dalej. Dzięki za oglądanie i na razie hej!